Witam Was w kolejnym odcinku z serii rzeczy, które chciałbym, aby pojawiły się w Minecraft. Dawno nie było odcinków z tej serii, ale ostatni odcinek się obejrzał naprawdę bardzo dobrze, dlatego nagrywam dla Was kolejny. Jeśli ten odcinek obejrzy się też tak dobrze, to gwarantuję Wam, że na pewno będzie kolejny. Wracając do tematu, przedstawię dzisiaj 10 rzeczy, które chciałbym, aby się pojawiły właśnie w tej grze. Jeśli odcinek się Wam spodoba, możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwonkiem, a ja bez przedłużania zapraszam Was do oglądania tegoż materiału. Pierwszą rzeczą, którą bym chciał, to na pewno różnego rodzaju warianty zwierząt. Oczywiście w ostatnim czasie dostaliśmy warianty krów, a także świń, lecz jest to moim zdaniem trochę za mało, bo jeśli chodzi o warianty, no to twórcy mogą się tutaj naprawdę nieźle popisać. Na pewno chciałbym, aby pojawiły się warianty owiec, jak widzicie zimowe, ciepłe, dosłownie na każdym biomie mielibyśmy różnego rodzaju owce. I na tym zdjęciu najbardziej mi się podoba ten drugi wariant. Do tego także więcej wariantów kurczaków, a nie tylko tak jak teraz mamy w sumie dwa nowe warianty. Do tego oczywiście więcej wariantów krów, no i oczywiście warianty świń. Jeśli chodzi o warianty, moim zdaniem nie jest to nic trudnego i naprawdę mogliby pokusić się na więcej wariantów zwierząt. A co byście powiedzieli na węże, na Badlands czy też pustyni? Moim zdaniem idealnie pasowałyby do tych dwóch biomów. Oczywiście gdybyśmy podeszli do takiego węża, mógłby nas zaatakować i zatruć na kilka sekund. Oczywiście zabierałoby nam to naprawdę bardzo dużo życia. I po zabiciu dostawalibyśmy kieł węża, z którego moglibyśmy zrobić sztylety, czy też jakieś ostre narzędzia. Kolejna rzecz, którą bym chciał, aby się pojawiła, to oczywiście lilie wodne, ale z kwiatkiem u góry. Jest to stary pomysł, gdyż z The Wild Update, no ale jak wiecie, czy też nie wiecie, niestety nie dostaliśmy tego do dziś, a dałoby naprawdę fenomenalny klimat. Oczywiście nie musiałoby to wyglądać w taki sposób jak na filmie, ale jakieś podobne kwiatki mogłyby być. No i oczywiście nie wszystkie lilie wodne by miały ten kwiatek. A co wy uważacie o tym pomyśle, możecie napisać w komentarzu. Kolejna rzecz, którą bym chciał, to nowe drewno, ale w endzie. I tak, dobrze usłyszeliście, w endzie. Miałoby ono kolor fioletowy i rosłoby w niektórych miejscach. Oczywiście w tym filmie przedstawiłem wam tylko deski, drewno oraz schody. Innych wyrobów nie miałem, ale myślę, że inne wyroby też mogłyby być. Bo jak wiadomo, w Minecrafcie nie mamy fioletowego drewna, mamy oczywiście bliskie kolorem, chociażby szkarłatne, no ale to nie jest wiadomo ten kolor. Kolejna rzecz to japońskie wioski. Myślę, że naprawdę japońskie wioski przydałyby się w tej grze. My moglibyśmy je znaleźć oczywiście na biomie wiśni, gdyż jak wiadomo biom wiśniowy jest naprawdę bardzo nudnym biomem, gdyż mamy na nim tylko drzewa i leżące kwiatki wiśniowe. Oczywiście nie musiałyby one być zbudowane akurat z tych bloków, ale kształtem powinny tak wyglądać. Jeśli podoba Wam się ten pomysł, możecie zostawić łapkę w górę. A co powiedzielibyście na więcej odcieni kolorów? Na przedstawionym rysunku, jak widzicie, mamy różnego rodzaju odcienie terakoty, wełny, a także cementu. Wiele razy jak buduję, mam z tym problem, że na przykład chciałbym kolor lekko jaśniejszy, no ale takiego nie ma. Dlatego moim zdaniem powinien być ciemny, lekko jaśniejszy, jeszcze bardziej jaśniejszy i bardzo jasny. No po prostu więcej tych wariantów kolorów. Nie jeden budowniczy na pewno by się ucieszył.
W ostatnim snapshocie dostaliśmy nowe roślinności na pustyni. Ale co powiedzielibyście na to, gdyby dodali na pustyni takie oto oazy, w których mielibyśmy osady? Oczywiście mielibyśmy na nich dużo wody, palmy, no a także jakieś wioski. Akurat w tym filmie przedstawiłem taką wioskę, ale mogłaby być oczywiście inna. Bardziej minecraftowa, gdyż ta no nie do końca jest w stylu Minecrafta. Ale moim zdaniem pomysł naprawdę idealny. Co wy uważacie o tym pomyśle? Oczywiście możecie napisać w komentarzu. Więcej wyrobów z terakoty, czy też z betonu. Pomysł moim zdaniem naprawdę bardzo ciekawy. I mielibyśmy oczywiście murki, schodki, półbloki, bo jak wiadomo terakota i beton to jest tylko blok. A dzięki temu budowanie stałoby się naprawdę moim zdaniem ciekawsze i bardziej kształtne, a także pozwoliłoby to częściej używać betonu, a także terakoty. Przedostatnią rzeczą byłby mob, którego możemy zrespić tylko komendą, a byłby to oczywiście iluzjoner. Pojawiałby się on w najazdach i byłby naprawdę trudny do zabicia, gdyż musielibyśmy ze skopiowanych znaleźć tego prawdziwego i go oczywiście zabić. Po zabiciu moglibyśmy otrzymać totem zachowanego ekwipunku, dzięki któremu po śmierci nie tracilibyśmy rzeczy z ekwipunku. Dzięki temu iluzjoner miałby naprawdę sens w tej grze. I ostatnią rzeczą, którą bym chciał, to sęp, który przegrał w głosowaniu pustyni. Poza tym, że byłby on naprawdę bardzo przyjemnym mobem, to do tego krążyłby w miejscu, w którym umrzemy, dzięki czemu moglibyśmy łatwiej zlokalizować miejsce naszej śmierci. A do tego jeszcze oczywiście pustynia byłaby bardziej urozmaicona. Co wy o tym pomyśle uważacie? Możecie się podzielić oczywiście w komentarzu. I w taki sposób doszliśmy do końca tego odcinka. Jeśli odcinek się Wam spodobał, zachęcam, aby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwonkiem. Dziękuję bardzo, że obejrzeliście ten film i do zobaczenia w kolejnym odcinku.